Przyjrzymy się dziś chyba po raz ostatni komiksom do rysunków Tadeusza Raczkiewicza. Dwa lata wakacji to drugi komiks tego autora, wydany w Świecie Młodych po satyrycznym Kuśmider i Filo, ale pierwszy, w którym dostrzec można jego oryginalną kreskę. Ukazał się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku i składa się z pięćdziesięciu czterech stron. To adaptacja klasycznej powieści dla młodzieży Juliusza Verne'a z tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, opowiadającej o grupie chłopców w wieku szkolnym, którzy po rozbiciu się ich statku na oceanie lądują sami na bezludnej wyspie, gdzie muszą walczyć o przetrwanie. Historię tę przepełnia trochę już nie dzisiejsza wiara w naturę ludzką. Dzieci tworzą rodzaj miniaturowego społeczeństwa, w którym panuje prawo i porządek. Starsi pomagają i chronią młodszych, odwaga i poświęcenie triumfują nad egoizmem. Można powiedzieć, że to taki pean na cześć niezachwianego ducha cywilizacji krzewionego przez białych kolonizatorów. Nawet ich dzieci, pozostawione bez opieki, mają wystarczająco dużo kultury i inteligencji, by poradzić sobie w każdej sytuacji i udowodnić swą wyższość nad siłami natury. Z dzisiejszego punktu widzenia opowieść ta musi już razić swą naiwnością i z tego powodu była wielokrotnie krytykowana. Komiks dość skutecznie rekonstruuje wiele opisanych w niej wydarzeń i pozostaje wierny tak szczegółom akcji, jak i jej duchowi. Raczkiewicz oparł się na klasycznych dziewiętnastowiecznych ilustracjach Leona Bennetta. Jego rysunki, choć wykonane stosunkowo prostą kreską, są staranne i zdradzały pojawienie się na naszym rynku niewątpliwego talentu. Piętnastoletni kapitan to bliźniaczy komiks, także według powieści Verne'a, również wydany w Świecie Młodych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Nieco mniejszy, składa się z trzydziestu ośmiu stron. Opowiada o piętnastoletnim sierocie Dicku Sandzie, któremu bogaty armator powierza opiekę nad swą rodziną, podróżującą z Nowej Zelandii do Ameryki Południowej. Na skutek intrygi kucharza statek ląduje jednak w Afryce. Pomimo młodego wieku bohater musi zostać przywódcą grupy walczącej o przetrwanie w świecie opanowanym przez handlarzy niewolników, a przy okazji wyjaśnić tajemnicę zaginionego podróżnika.
Jest to bardziej dynamiczna opowieść od poprzedniej. Mamy i czarny charakter, i zagadkę, a rozgrywające się wydarzenia wydają się bardziej niebezpieczne. Chociaż autor porusza tu problem niewolnictwa, to w historii wciąż pobrzmiewa kolonialny obraz świata, w którym biali wyraźnie górują cywilizacyjnie nad pozostałymi rasami, podczas gdy murzyni stworzeni są do tego, by im służyć. Kreska przypomina Dwa lata wakacji, ale tym razem była bardziej oryginalna. Raczkiewicz nie opierał się już na czyichś ilustracjach, co zapewniło mu większą swobodę artystyczną, tak w kwestii wyglądu bohaterów, zwraca uwagę satyryczna postać botanika oraz kompozycji samych obrazków. Tajemnica czerwonego tepee powstała do scenariusza Wandy Krzemińskiej i ukazała się w Świecie Młodych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Liczy dwadzieścia dwie strony. Jest to western o młodym chłopaku Walcie, którego ojciec zostaje śmiertelnie raniony przez okrutnych Indian z plemienia Rikazerów. Prosi on o pomoc inne plemię, z którym jest zaprzyjaźniony, Minetarów. Jednocześnie musi radzić sobie ze swym śmiertelnym wrogiem, Rogerem Clive'em, który porwał mu siostrę. Mamy tu do czynienia z szeregiem motywów typowych dla opowieści z Dzikiego Zachodu, a tytułowa tajemnica odnosi się do ulubionego wątku europejskiego westernu, jakim jest odkrycie, że biały jest w istocie czerwonoskóry. Pobrzmiewa tu wyraźny sentyment, który europejscy twórcy odczuwali bardziej w stronę Indian niż białych osadników, którzy są w dużej mierze przedstawieni jako bandyci. Dostrzec tu można również podobny do poprzednich dwóch komiksów pomysł osadzenia chłopca w roli mężczyzny, bo w końcu jest to komiks adresowany do dzieci, a konkretnie chłopców, którzy jak wiadomo marzą, by być dorośli. Ale scenariusz jest bardzo chaotyczny, historia mało czytelna, a dialogi chwilami bardzo słabe. Niestety oryginalne plansze tego komiksu zaginęły i to, co wydał Ongrys w dwa tysiące dziewiątym roku, jest bardzo słabej jakości. Trudno więc do końca ocenić go pod względem wizualnym. Zwraca uwagę kilka dużych, ekstrawaganckich obrazków, ale większość twarzy postaci wydaje się mocno uproszczona. Zawisza Czarny ukazał się w Świecie Młodych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Autorem scenariusza była Barbara Tylicka, a komiks złożony jest z trzydziestu ośmiu plansz. Tym razem jest to opowieść oparta dość ściśle na życiorysie historycznej postaci sławnego polskiego rycerza Zawiszy Czarnego. Śledzimy koleje jego ciekawego życia, obejmujące dzieciństwo, wygrane turnieje rycerskie w kraju i za granicą, służbę u króla węgierskiego, udział w bitwie pod Grunwaldem, a wreszcie śmierć w bitwie z Turkami w tysiąc czterysta dwudziestym ósmym roku.
Zawisza jest tu przedstawiony w zgodzie z zapiskami kronikarzy jako ideał rycerza. Kolejne sceny ukazują go jako odważnego, honorowego, zawsze stającego w obronie słabszych, w tym biednych i prześladowanego przez kościół Jana Husa, a także niezwyciężonego w walce. Nie ma żadnej rysy na charakterze wielkiego wojownika i patrioty. Scenariusz nie zawiera niczego odkrywczego w sensie psychologicznym, czegoś, co mogłoby być współczesnym spojrzeniem na postać z dawnej epoki, a wydarzenia historyczne są ukazane w mało przekonujący sposób. Natomiast rysunki Raczkiewicza są tu interesujące. Możemy podziwiać, z jakim talentem potrafi posłużyć się kreską niby prostą, ale efektownie odtwarzającą średniowieczne warownie i miasta. Mniej przekonują sceny walk, a bitwa pod Grunwaldem przedstawiona jest pomysłowo, ale bez spodziewanego rozmachu. Kawaler de Lagardere został wydany przez Ongrys w dwa tysiące jedenastym roku. To złożony z czterdziestu pięciu plansz komiks na podstawie powieści Paula Févala, należący do gatunku płaszcza i szpady, opublikowanej w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku. Akcja rozgrywa się w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym i opowiada o sławnym szermierzu, tytułowym kawalerze de Lagardere, który zostaje przypadkowo zamieszany w morderstwo, jakiego się dopuścił książę Gonzaga na księciu de Nevers. Ratuje córkę zamordowanego, niemowlę, które wychowuje i chroni, planując zemstę na wszystkich, którzy byli zaangażowani w zbrodnię. Komiks miał zostać wydrukowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Świecie Młodych, ale przepadł po tym, jak czasopismo to zbankrutowało. Po latach został wskrzeszony dzięki Leszkowi Kaczanowskiemu, właścicielowi wydawnictwa Ongrys, który sam zrekonstruował jego zagubiony scenariusz. Jest to przykład, jak trudno zredukować obszerną powieść do rozmiaru jednoalbumowego komiksu. Skróty są tu wielokrotnie bardzo wyraźne. Przeskakujemy chwilami o całe lata. Dodatkowo akcja jest na tyle rozbudowana, że nie starczyło miejsca na stworzenie jakiejś ciekawej postaci tytułowej. Jego motywacje są niejasne i trudno powiedzieć o nim cokolwiek poza tym, że jest niezrównany w walce i najwyraźniej honorowy. Mam też wrażenie, że sam gatunek, popularny jeszcze w latach osiemdziesiątych, nie wzbudza już dzisiaj większych emocji. Opowieść nawiązuje do klasycznych Trzech Muszkieterów czy hrabiego Monte Cristo. Zawiera tak naprawdę jeden naprawdę mocny i dość zaskakujący twist, którego oczywiście nie zdradzę. To trochę mało jak na historię, w której od pierwszej sceny wiemy, kto jest zły, a kto dobry. Jest w tej opowieści także jeden element, który zestarzał się już nieco pod względem obyczajowym, bo obserwujemy dorosłego mężczyznę, który żeni się z dziewczyną, którą wychowywał od niemowlęcia, a wcześniej przez dwadzieścia lat ukrywał i izolował od świata. Najwyraźniej w dziewiętnastym wieku nie mieli jeszcze pojęcia o tak zwanym syndromie sztokholmskim.
Rysunki Raczkiewicza zawodzą pod kilkoma istotnymi względami. Po pierwsze, trudno jest rozróżnić występujące tu postacie, co jest ważne, bo tych postaci jest tu naprawdę dużo. Specjalnie nie wyróżniają się wizualnie ani de Lagardere, ani Gonzaga. Liczne sceny walk też są mało czytelne, także wielokrotnie trzeba się cofać, by się upewnić, kto kogo zabił. Artyście też słabiutko wyszły kobiety. To jest kolejną rzeczą utrudniającą lekturę w sytuacji, gdy te kobiety są tu określane mianem niezwykłych piękności. Można natomiast docenić szereg całkiem udanych rysunków tła, siedemnastowiecznych pałaców i ulic.